Tak to bywa w dziennikarstwie, że czasem nad tematem trzeba się głowić, a czasem temat leży na ziemi. Czasem też, tutaj to określenie pasuje idealnie, spada z nieba. O, na przykład dzisiaj, kiedy trener bramkarzy reprezentacji Polski Andrzej Dawidziuk nas zaskoczył. Odlotowo.
Inspirują mnie przede wszystkim rzeczy związane ze wszechświatem, rzeczy związane z lotnictwem.
Tak, tak, podchwyciliśmy temat i postanowiliśmy go drążyć. Dowiedzieliśmy się przy okazji wielu ciekawych rzeczy.
Na pewno fascynacja lotnictwem, fascynacja dużymi samolotami jest duża. Znam wielu ludzi, którzy odgrywają ważne role w polskim lotnictwie. Miałem okazję z nimi się spotykać, rozmawiać. Miałem okazję podróżować również dużymi samolotami, tam gdzie było to możliwe, nie tylko jako pasażer, ale człowiek, który, który może troszeczkę zobaczyć więcej.
Postanowiliśmy trochę powęszyć i okazało się, że Andrzej Dawidziuk to nie jedyny fan lotnictwa w kadrze. Wielkim pasjonatem latania jest Jakub Kosecki.
Pasja od dzieciństwa i na pewno pójdę krok w przód.
Kiedy zawodnik Legii Warszawa dowiedział się, że wielkim hobby Andrzeja Dawidziuka są samoloty, opowiedział nam anegdotę.
Rozmawiałem z trenerem i mi powiedział ciekawą rzecz, że teraz jak żeśmy lecieli do Turcji, to jego przyjaciel był pilotem i lądował razem z nimi i zapytałem się, czy będzie taka możliwość, jak będziemy wracać do Polski. Powiedział, że jak będzie jego kolega w kabinie pilota, to, to na pewno będę miał taką przyjemność, ale jest to... O Jezus, no jak powiem marzenie, to nie, nie przesadzę.
Trener bramkarzy reprezentacji Polski jasno deklaruje, interesują go tylko wielkie maszyny.
Nie do końca interesują mnie te małe samoloty bądź szybowce, prawda? Raczej jest to, są to duże maszyny, które fantastycznie się prezentują w powietrzu.
Wypadało jeszcze zapytać o legendarnego już Dreamlinera.
Rozłożony na czynniki pierwsze, poznałem ten samolot doskonale, wiem jak, jak funkcjonuje, wiem, jakie są nowinki technologiczne w rozwiązaniach tego samolotu i może nie jestem autorytetem, żeby się wypowiadać aż tak szczegółowo, ponieważ, tak jak powiedziałem, ja ten samolot znam bardziej z oględzin niż z, znając go od środka, jego parametry, ale potwierdzam opinię ludzi, którzy wypowiadają się już jako fachowcy, jako autorytety duże, że jest to samolot, który jest przyszłością lotów.
Nie omieszkaliśmy także zapytać Jakuba Koseckiego, kiedy planuje kupić pierwszy prywatny samolot.
No coś takiego mnie nie stać na taką przyjemność, ale spokojnie, marzenia są i, i na pewno będę walczyć o nie.
Wypada mu życzyć wysokich lotów. No i w związku z tym, że jest młody, dopiero stawia pierwsze kroki w karierze, żeby nie odleciał. Mimo wszystko twardo stąpał po ziemi.